Centrum Kultury Muza w Lubinie zaprasza na dwa spektakle akrobatyczne Julia w Krainie Marzeń w wykonaniu Teatru Ocelot. Pełne emocji widowisko tworzone z pasją przez akrobatów oraz dzieci i młodzież lubińskich szkół, które szkolą się pod okiem profesjonalistów. 45 minut popisów akrobatycznych, powietrzny taniec i pantomima. Zapraszamy w sobotę 18 maja o godzinie 17 oraz we wtorek 28 maja o godzinie 10. Szczegóły na www.ckmuza.eu.
Lubińskie starostwo patronem Akademii Piłki Ręcznej. O działającej przy MKS Zagłębie Lubin szkółce szczypiorniaka ma stać się jeszcze głośniej we wszystkich miejscowościach powiatu lubińskiego. Starosta lubiński Adam Myrda przekazał dzieciom sportowe koszulki, w których maluchy będą wychodzić na przedmeczowe prezentacje lubińskich drużyn Superligi wraz z zawodnikami.
Ostatni trening Lubińskiej Akademii Piłki Ręcznej dzieci zapamiętają na długo, a to za sprawą wyjątkowych gości, którzy zjawili się w hali sportowej. Oprócz zawodników Superligi i prezesa MKS Zagłębie Lubin z adeptami szczypiorniaka spotkał się lubiński starosta.
Mnie się kiedyś w młodości nie udało to uczynić, mimo że w szkole podstawowej już próbowałem grać w piłkę ręczną. Oczywiście grało się wtedy nie w hali, tylko na boiskach otwartych, ale mi ciągle powtarzano, że mój wzrost nie predysponuje mnie do gry w piłkę ręczną, więc ustawiano mnie zawsze w okresie zimowym na bramce do hokeja. Ja myślę, że akurat nie wasze marzenia zostaną spełnione.
Starosta lubiński objął Akademię honorowym patronatem i oficjalnie włączył się w popularyzację piłki ręcznej wśród najmłodszych. Wszystko po to, aby dzieci z całego powiatu mogły próbować swoich sił w tej dyscyplinie sportu. Odkrycie talentu w najmłodszym wieku jest bardzo ważne, o czym przekonywali zawodnicy zawodowych drużyn szczypiorniaka w Lubinie.
Piłkę ręczną zacząłem dosyć późno trenować, bo to było w wieku bodajże 13 lat. Wcześniej trochę w piłkę nożną, troszeczkę w siatkówkę grałem. No, na pewno namówił mnie do tego mój wujek, który był zawodnikiem Zagłębia Lubin, Aleksander Gbiorczyk. I na pewno mnie popchnął w tą stronę. No, ja zaczynałem dużo później niż te dzieci tutaj, dlatego na pewno będę miał troszeczkę więcej czasu na szlifowanie swoich umiejętności i na pewno z dużym zaangażowaniem i umiejętnościami trafią do drużyny seniorskiej.
Akademia Piłki Ręcznej przy MKS Zagłębie Lubin działa od 4 lat. Pod okiem trenerek Elżbiety Szczepaniak i Jolanty Rzepczyk tajniki piłki ręcznej poznaje blisko 50 dzieci z klas 1-3 szkół podstawowych.
Mamy już pierwszych zawodników, znaczy zawodniczki, które idą do gimnazjum, a rozpoczynały tak samo jak wy, tak samo jak w klasie trzeciej, w klasie drugiej, a na dzień dzisiejszy już będą kontynuowały naukę gry w piłkę ręczną w klasie pierwszej gimnazjum.
Prezes MKS podkreślał, że dobrze funkcjonująca akademia jest ważna nie tylko dla dzieci, które dzięki niej mają większe szanse na sportowy rozwój, ale i dla klubu, który dzięki temu zwiększa swoje szanse na przyszłe mistrzostwa. Władze lubińskiego klubu pokładają w maluchach wielkie nadzieje.
Wy, mam nadzieję, będziecie za kilka lat następcami ich i liczę na to, że nie zrezygnujecie gdzieś w połowie drogi, I wytrwacie i będziecie zdobywać te laury, które zdobyła Kaja i zdobył Michał.
Starosta lubiński przekazał najmłodszym upominki i koszulki z logotypami Akademii i powiatu lubińskiego, w których dzieci mają towarzyszyć zawodniczkom i zawodnikom podczas przedmeczowych prezentacji. Debiut małych adeptów szczypiorniaka odbędzie się w sobotę przed meczem finału PGNiG Superligi Kobiet.